O! Co tu jest grane? Hej, hej, siemanko! W dzisiejszym odcinku mam dla was coś specjalnego. Tak jak już widzicie po miniaturce zapewne możecie się domyślać. Ale tak, tutaj w trakcie grania zrobiłem sobie mały eksperyment. Zobaczcie na to, jak już widzieliście na wielu odcinkach, tutaj cały czas ekspiłem sobie z naszą tutaj, z naszym aksem dwustronnym, który jest bardzo, bardzo potężny. Ale co się okazuje, w nowym dodatku Creeping Winter zwykły kilof i dosłownie zielony może być lepszy od naszego Whirlwinda po angielsku, wiru po polsku, naszej najlepszej aktualnie jak dotąd broni. I w tym odcinku wam to udowodnię, pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Także zobaczcie sobie, zakładamy sobie ten aks i już wam pokazuję, o co mi chodzi. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie to? Ile tu jest D P S-u na sekundę? Zobaczcie na to. Przy okazji mamy uderzenie krytyczne yy, od czasu do czasu. Zobaczcie tu po lewej stronie. Co tu się dzieje w ogóle? Yy, dla porównania macie aksa. Raz, dwa, raz, dwa. No to jest nieziemskie. Nawet przy użyciu grzybka jest to dwa razy wolniej. Jest to dwa razy wolniej. Także e, zaraz sobie wybierzemy jakąś mapkę, a przy okazji wam pokażę też enchanty, które mam na kilofu. Kilofie? Kilofie. E, jest to wirowanie, co daje nam dwa tysiące trzysta damage'u, prawie dwa tysiące czterysta, plus do tego się dolicza tysiąc osiemset pięćdziesiąt sześć. I to wszystko razem się sumuje przy jednym uderzeniu. A to jedno uderzenie to jest jak dwa uderzenia w przypadku Axa. Jestem tak w szoku, yy, że aż chciałem nakręcić wam o tym odcinku odcinek. Wydaje mi się, że jest to po prostu aktualnie najlepsza broń w grze. No, chyba że jeszcze zdobędziecie unikat kil-, kilofa, to już w ogóle będziecie mieli tak. To to już jest totalny endgame. No i dobra, trafienie krytyczne. Przechodzimy sobie do misyjki. Dobra, yy, na razie ubrałem sobie Axa, żeby wam pokazać yy, w sumie dla porównania. Będziemy sobie zmieniać tą broń od czasu do czasu. No idzie to jakoś, prawda? Bo tutaj mamy wybuchanie. Nie jest źle. Okej, tutaj sobie radzimy. Tutaj rzucimy sobie T N T. Jest bardzo szybko ubijamy tutaj potworki. Ale zaraz zobaczycie, jakim tempem rozprawiamy się z nimi właśnie przy użyciu kilofa. Dobra, na razie starczy. Zmieniam sobie na kilof. Tutaj podkreślam, że ten kilof nie jest unikalny, on jest zwykły zielony. I zobaczcie, jaki damage A O E tutaj jest. I to bez użycia jeszcze w ogóle grzybka, prawda?
Zobaczcie, co się dzieje. No tutaj mnie teraz y, zatrzymały pajączki uwielbiane i kochane przez wszystkich. Zobaczcie, co się dzieje. Przecież to jest dwa razy szybciej niż cokolwiek wcześniej miałem ubrane y, na sobie. No zobaczcie. Chyba że na krowim levelu będzie najlepiej pokazać. Ale to dojdziemy sobie do bosika i już wam pokażę. Patrzcie na to. Widzicie to? Co jest grane? Co? Co to za kombo było? No miód dla oczu. Co tu się dzieje na ekranie? O! Co tu jest grane? Te złote efekty to jest odbicie. Yy, to jest odbicie właśnie strzałek. Ta moja zbroja ma to odbicie i to odbicie łączy się z Dynamo. A Dynamo to jest ta nowa kusza yy, i to jest ten, ten czar właśnie, który podczas uniku, czyli po prostu jak się rolujemy, robimy sobie ten skok, tak? Albo ten użycia unikatu, albo ten taki yy, po, pod spacją, co macie, to wam się stakuje i to jest nieograniczone. I po prostu wystarczy raz strzelić sobie z łuku i macie czterdzieści, to jest mnożnik waszego damage'u yy, w przypadku łuku. No gdzie jest ten Enderman? Dawać Endermana. A tu jesteś. Patrzcie, patrzcie. I po Endermanie. Niesamowite. Szczerze, to już nawet mi się nie chce porównywać tego do Axa. Myślę, że tutaj gołym okiem widać, jak to szybko śmiga. W takim razie ja szybko przejdę do bossa, żeby wam poka- pokazać, jak ten boss dosłownie nam się roztapia pod wpływem naszego damage'u. Okej, jesteśmy przy bossiku. No i czekamy. I lecimy. Jazda. Patrzcie na to. Na jednym grzybku. Patrzcie na to. I po bossie. I po bossie. I o to mi chodzi. No to po prostu jest nieziemskie. I tak naprawdę jeszcze raz wam pokażę. To jest zwykły kilof zielony. Niesamowite. E, dobra, wchodzimy do krowiego levelu. Dobra, jesteśmy na krowim levelu. Pierwsza, lepsza, większa grupa e, tutaj krówek. Odpalamy grzybka i zobaczcie, co się dzieje.
I po robocie, już. Dobra, więcej. Chcemy więcej, jedziemy, patrzcie na to. Nic nas nie zatrzymuje. Patrzcie, co tu się dzieje, nie dość, że te fala uderzeniowa tak daleko zachodzi. Tutaj jeszcze tylko T N T sobie rzuciłem, uwaga. Uruchamiamy grzybka. Tutaj nawet yy, proponuję wam mieć, posiadać tutaj dwa grzybki, chyba że macie lepszy armor tutaj, który wam yy, obniża ten cooldown, yy, czyli te odzyskiwanie tutaj, resetowanie tego artefaktu. Ale no zobaczcie, jak lecimy jak burza. Zobaczcie na to. No zobaczcie, no to, to jest po prostu nie do opowiedzenia. I jesteśmy przy bossie. Czujecie to? Także jeszcze wam mniej więcej pokażę też dla tych, którzy nie wiedzą, e, gdzie można znaleźć ogólnie ten e, kill-off. I tyle. I to będzie takie krótkie podsumowanie. Tutaj macie zawsze pokazane przy wyborze e, danej misji, danej mapki, co wam dropi w danej, e, co wam dropi tutaj po prostu. Jest to między innymi koszmarna krypta, mamy zaznaczone, że jest kill-off i kopalnię czerwonego kamienia, też również się znajduje tutaj kill-off i to będzie tyle z tutaj z pierwszej naszej miejscówki. I kill-off jeszcze możecie wydropić sobie tutaj w zamrożonym fiordzie. Także tutaj życzę dużo, dużo szczęścia i mam nadzieję, że wam to się również uda z tymi czarami, które aktualnie posiadam. I ten sposób właśnie działa przy użyciu właśnie tutaj wiru i fali uderzeniowej. Pod tym, to ten warunek właśnie spełnia wam to, że ta broń jest tak O P. Także mam nadzieję, że przyda się wam ten odcinek. Dajcie znać, że, czy udało wam się tutaj e, uzyskać taki efekt jak u mnie. I dzięki wielkie za oglądanie, dzięki, że wpadacie, dzięki za lajki, komentarze i co, zostawcie subika, bądźcie na bieżąco. Będę tutaj wrzuci, wrzucać aktualne filmy i niedługo zbliża się kolejna nowość yy, związana z Minecraft Dungeons, także wyczekujcie kolejnego odcinka, ja się żegnam, na razie, dzięki, cześć!